Cześć, Sobieszczaku, jestem twoim kandydatem na nikogo, nie mam żadnego celu, a jedynym założeniem mojego planu jest to, że go nie ma. Razem z moim sztabem, którego skład wchodzę ja i moja mama, zamierzamy nie zmienić kompletnie nic w tej szkole. Możecie sobie zadać pytanie, dlaczego ja akurat startuję na tak ważne stanowisko, jakim jest nikt w tej szkole? Moja babcia powiedziała mi, że jestem przystojny, więc poczułem w swoim wnętrzu potrzebę przewodzenia ludowi. Tak więc, jeżeli lubisz zupę z karczochem lub też ogórkową, głosuj na mnie.
Cześć Sobieszczaku. Nazywam się Piotr Talik i jestem kandydatem na prezydenta naszej szkoły. Jako osoba rzeczowa, sumienna i pracowita mam Ci do zaoferowania jasny i przejrzysty plan, którego realizacji jestem pewien. Razem ze sztabem, z którego chcemy, by pochodził późniejszy samorząd, będziemy kontynuatorami sukcesów obecnego samorządu uczniowskiego oraz wprowadzimy wiele innowacji, które sprawią, że szkoła będzie dla Ciebie ciekawszym miejscem. Już udało się nam zorganizować Sobieską Ligę Futsalową. Ja sam odważnie działam jako przewodniczący klasy, potrafię rozmawiać z nauczycielami, dlatego uważam, że będę dobrze edukował Twoje interesy. Za cel obraliśmy sobie między innymi utworzenie biura rzecznika na ziemi, poprowadzenie rozmów z dyrekcją w sprawie dłuższego niż jeden dzień okresu ochronnego po tygodniowej chorobie, komers, konkurs na ozdobę szkolną, bluzę, krawat i odznakę, turniej nauczycieli z uczniami, zawody sportowe, nie tylko piłkarskie, ale także koszykarskie i siatkarskie oraz zniżki w Cupcake'u, Coffee Heaven i Makaroni. Jestem osobą oddaną sprawie. Obiecuję Ci, że jeśli na mnie zagłosujesz, zrobię wszystko, co w mojej mocy, by godnie reprezentować społeczność drugiego liceum, także na arenie międzyszkolnej. I na koniec, tak jak kiedyś na platformie napisał Bartosz Kuc, rozliczy się z tego wszystkiego. Sobieszczaku, głosuj na Piotra Talika. Głosuj na swoją szkołę.